To wyczyścił laser i to oczyścił laser. Widzicie? Nie jestem w stanie, że tak powiem, do białej kości. A ty mnie tu już nagrywasz. No i dobrze, no. <laughs> Słuchajcie, to jest tetetka z, kurde, chyba 2000 rok nawet nie wiem. Klient przyjechał na wymianę zawieszenia. Ogólnie zawieszenia, jakieś tak zwane linki hamulcowe, przewody. Nie chcę robić konserwacji podwozia. Chciał, żeby belka wyglądała tak, na czerwono. Tu jest, zobaczcie. Gratów będzie zamontowanych. Sprężyny też będą czerwone. Przednie, tylne. Poliuretany pozakładane. Jakiś tak zwany gwint. Żółty. Ale szkoda, że nie chcę zakonserwować tego pięknego auta, bo to jest auto Audi TT, pierwszy model. No ale jest jak jest, no. Jak to mówi, nie ma funduszy. Brak funduszy, ale tutaj leży kilka tysięcy złotych. Wózek wyczyszczony, przygotowany do zawoskowania. Oryginalny. Zobaczcie, jak wygląda wózek. Pokażę, pokażę, pokażę. Belka była piaskowana, malowana na czerwono. Tak wygląda wózek, który ma ze 20 ponad lat. Można było zrobić? On nie jest piaskowany, ani nie jest malowany. Można zobaczyć jakieś takie małe, delikatne korozje. Zobaczcie, tuleje po prostu już poznikały ze zmęczenia, ale to jest oryginalny wózek Audi TT. Zobaczcie. Czekajcie, lampeczka. O. Można? 20 parę lat? Można, tylko trzeba chcieć. My to zawoskujemy Innotekiem i będzie pięknie. Następne kilkanaście lat będzie jeździło. Ale co dalej? Tak jak tutaj pierwsze progi. Powychodziły kwiatki. O! Klient nie chce. Jego strata. Pozdrawiam wszystkich.